Po 5 latach przerwy wróciła gala Sieradz Lubię. To spotkanie prezydenta miasta z przedstawicielami świata kultury, biznesu, sportu i oświaty. Obecni na nim byli też przedstawiciele władz miasta, radni miejscy, przedstawiciele miejskich instytucji i inni zaproszeni goście. Zebrani mieli okazję zobaczyć, jak wyglądała budowa nowego budynku Sieradzkiego Centrum Kultury od fundamentów. 2 lata w 3 minuty, a to dzięki filmowi, który przygotowała nasza telewizja.
Dziś spotykamy się również po to, aby nie rozpamiętywać o tym, co było, ale aby kontynuować to wyjątkowe wydarzenie Nagrody Sieradz Lubię. I gwoli przypomnienia powiem Państwu, że w 2020 roku laureatami tych nagród w kategorii Inwestor Mecenas był hotel i restauracja Wróblewscy. Myślę, że to takie proroczy nasz wybór, bo niedawno pan Dominik brał udział w kultowym programie Pytanie na śniadanie, tak, i gotował z wszystkimi, z dużą częścią mieszkańców naszego kraju. W kategorii Osobowość Roku wyróżniono współpracującego z redakcją historyka i regionalistę z naszą redakcją Sieradz Lubię, Jana Pietrzaka, i to też również wyjątkowa postać dla Sieradza, ale również udało nam się wybrać wyjątkową osobę, czy kapituła wybrała braci Adama i Piotra Olczyków, prowadzących blog Odkrywamy Sieradz. To również wyjątkowi ludzie i cieszę się bardzo, że wtedy kapituła taką decyzję podjęła. A laureatów dzisiejszej gali poznamy, myślę, że za chwilę.
Jestem rodowitą sieradzanką, jestem jedną z Was i dlatego bardzo mi miło, że mogę tu dziś być z Wami. Gratuluję wszystkim tym, którzy dziś odbiorą nagrody, ale również gratuluję tego nowego obiektu, bo tak jak Pan powiedział, widzieliśmy plany, potem szybka realizacja i Sieradz zyskał fajne miejsce. Kino, o którym tyle było mówione, że nie ma, teraz jest, teraz nasza rola, żeby to kino zawsze było pełne. Organizatorów, żeby był dobry repertuar, a my żebyśmy korzystali z tego, co się w tym Sieradzu dobrego dzieje i z tych obiektów, i z tego wszystkiego, co jest nam jako mieszkańcom oferowane. Także panie prezydencie, szanowna Rado, dziękuję bardzo, bo wiem, że to była też wasza decyzja, że podjęliście taką uchwałę, która dała na to środki. Wiem, że w Sieradzu szykują się kolejne inwestycje, każda z nich jest wspierana i niech nam Sieradz pięknieje.
Drodzy laureaci, dzisiejsze wyróżnienia to wyraz uznania, ale także motywacja do dalszego działania. Wasza praca, odwaga, konsekwencja stanowią wzór dla innych. Dziękuję Wam za to, że swoją działalnością promujecie Sieradz i udowadniacie, że lokalne zaangażowanie może mieć globalne znaczenie. Serdecznie gratuluję wszystkim nagrodzonym i nominowanym. Życzę Państwu wielu kolejnych sukcesów, wszystkim zgromadzonym wspaniałego wieczoru i niezapomnianych chwil na tej pięknej gali. Dariusz Joński, poseł do Parlamentu Europejskiego.
Najważniejszym momentem gali było wręczenie nagród prezydenta Sieradza w trzech kategoriach. Pierwszą z nich w kategorii Inwestor Mecenas przyznano sieci sklepów Leroy Merlin, której sklep od 7 lat znajduje się w Sieradzu. W kategorii Sieradz Lubię nagrodę przyznano Bractwu Rycerskiemu Ziemi Sieradzkiej. Przedstawicieli tego stowarzyszenia, promującego średniowieczną historię Sieradza, można spotkać na wielu miejskich wydarzeniach. Z kolei osobowością roku został Jakub Piątek, sieradzanin, absolwent pierwszego liceum ogólnokształcącego w Sieradzu. Jest reżyserem filmu Pianoforte, opowiadającym o młodych uczestnikach konkursu Chopinowskiego, za którą otrzymał nagrodę Emmy. Podczas gali zaprezentowano również projekt karty miejskiej, która już wkrótce będzie dostępna dla każdego mieszkańca Sieradza. Wydarzenie uświetnił koncert jazzowy nauczycieli Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Sieradzu.